Były minister sprawiedliwości, obecnie poseł suwerennej Polski Zbigniew Ziobro w mocnych słowach zwrócił się do premiera Donalda Tuska. Chodzi o Kościół, o Radio Maryja, o kolejne próby ataku na wiernych, na hierarchów kościelnych i oczywiście na rozgłośnię radiową i telewizję stworzoną przez ojca Tadeusza Rydzyka. Kolejny raz te miejsca są solą w oku rządzących liberałów w Polsce. Szanowni Państwo, o tym nowy materiał o słowach Zbigniewa Ziobry i o tym, dlaczego kolejny raz tak się dzieje, jak się dzieje. Dlaczego mamy tę powtórkę z rozrywki, bo już to wszystko obserwowaliśmy. Zapraszam na materiał. Witam, szanowni Państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy. O subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wbijmy, moi kochani, tutaj na tym kanale Analiza Polityczna 100 tysięcy subskrypcji do końca tego roku, żebyśmy byli silną społecznością konserwatywną na polskim YouTubie na wybory prezydenckie, bo to jest potrzebne, żeby prawica zachowała swojego prezydenta. Dajcie łapkę w górę, dajcie proszę komentarz dla zasięgu. To są trzy rzeczy, podkreślę jeszcze raz, bardzo ważne. Za całe wsparcie, w tym finansowe kanału, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, i przejdźmy do sprawy Kościoła, ataku na Kościół. No bo mamy, to występuje. Możemy generalnie powiedzieć, że jest próba przede wszystkim ataku finansowego na polski Kościół. No bo rząd chciałby, Donald Tusk chciałby, on to obiecał, likwidację funduszu kościelnego. Już teraz w wielu parafiach, wielu księży zastanawia się, jak będą finansowane ich składki emerytalne, bo ja przypomnę, fundusz kościelny, na który rocznie państwo przeznacza około 250 milionów złotych, ćwierć miliarda złotych, to jest kwota, to są pieniądze, z których właśnie duchowni mają opłacane składki zdrowotne, składki emerytalne, tak zwany ZUS. I to zostało ustalone jeszcze w czasie obrad Okrągłego Stołu, w czasie porozumień magdalenkowych i to była pewna umowa między ówczesnym państwem, ówczesnymi władzami i władzami kościelnymi. Ta umowa ma konkretne aspekty, teraz nie będę o nich mówił, nie będę o nich przypominał, ale nagle ktoś chciałby tę umowę zmieniać. Chciałby to zrobić Donald Tusk, likwidując ten kościół. Mówił też o tym ostatnio na antenie Radia Z minister sprawiedliwości Andrzej Domański, że zastanawiają się, jak to zrobić i jak ewentualnie tę kwestię związaną ze składkami dla księży rozwiązać. Kiedy będzie bliżej likwidacji Funduszu Kościelnego, będziemy o nim więcej mówić. Natomiast teraz dlaczego Zbigniew Ziobro wrócił do i czy zaczął atakować premiera Donalda Tuska? No bo chodzi o ewidentny atak na Radio Maryja, na ojca Tadeusza Rydzyka. Atak rozpoczęli politycy Koalicji Obywatelskiej Roman Giertych, rozpoczął też Dariusz Joński, europoseł, który stwierdził, że no być może Radio Maryja nie tylko powinno zostać rozliczone, oddać wszystkie jakieś subwencje, dotacje, może nawet powinno Radio Maryja stracić koncesję na nadawanie. Już to przeżywaliśmy, była próba odebrania koncesji telewizji Trwam, wyszli wtedy ludzie na ulicy, były marsze, ale też Joński mówi, że być może sam ojciec Tadeusz Rydzyk powinien usłyszeć zarzuty karne. Zarzuty karne. No skąd my to znamy? No to wszystko się już pojawiało. Ten atak na ojca Tadeusza Rydzyka, na telewizję Trwam, na Radio Maryja, to już było za czasów pierwszych rządów Donalda Tuska. Wówczas ta koncesja dla telewizji Trwam nie została odebrana, nie udało się tego zrobić. To tak demokratycznie. Uśmiechnięta Polska i Sławomir Nitras tam, kanibalizujmy katolików. Jak na to odpowiada Zbigniew Ziobro? Ja Państwu przeczytam, bo napisał na portalu X naprawdę mocne słowa skierowane do Donalda Tuska, które myślę, że pan premier pewnie ich nie weźmie pod uwagę, ale powinien, szanowni państwo. Posłuchajcie wpisu Zbigniewa Ziobry, chorego, bo wciąż walczy z chorobą były minister sprawiedliwości. To metody z mrocznych czasów, napisał Ziobro, gdy komuna walczyła z Kościołem. Tusk jak Bierut zamierza zniszczyć dzieło wierzących Polaków. Planuje zmonopolizować przekaz i podporządkować sobie wszystkie media, nawet katolickie. Kościół jak w Chinach ma być koncesjonowany, uległy wobec autorytarnej władzy, forsującej lewacką agendę. Proszę wszystkich, abyśmy się temu solidarnie przeciwstawili. Tak napisał były minister sprawiedliwości. Skomentował również Zbigniew Ziobro te wpisy, te twierdzenia Dariusza Jońskiego, że mogą zostać ojcowi Tadeuszowi Rydzykowi postawione zarzuty. I pisze Zbigniew Ziobro tak. Europoseł Dariusz Joński to żywy dowód na istnienie wirusa komuny, którego objawem jest chora nienawiść do Kościoła. Choć Joński kompletnie nie zna historii, twierdząc, że Powstanie Warszawskie było w 1988 roku. <laughs> Pamiętacie, szanowni państwo? Joński naprawdę tak się pomylił.
A stan wojenny w 89 wiernie powiela działania komunistów z PRL. Oni ukradli majątek kościoła, on chce odebrać go ojcu dyrektorowi Tadeuszowi Rydzykowi. Każdy, kto zna osobiście ojca dyrektora, wie, w jak skromnych warunkach mieszka, w jak rzekome bogactwa i Maybachy, i że rzekome bogactwa i Maybachy to wyjątkowo kłamliwe fejki medialne, ale Joński tego nie zna i gada banały. No właśnie, bo oni się, szanowni państwo, tak chwytają, ta strona rządząca, ten Dariusz Joński, bo na razie sam Donald Tusk się o tym na ten temat nie wypowiada, to robią za niego ewidentnie inni ludzie. Oni żyją w jakimś takim właśnie ciągłym przekazie, że ten ojciec Tadeusz Rydzyk to nam opływa w tych luksusach. Ja też z wielu źródeł wiem, że tak nie jest. Że on w ogóle nie ma czegoś, on nie ma żadnego Maybacha, to był psikus medialny, to był fake. Ale fake, który dobrze zażarł, dobrze zajadł. I to jest niedobre. Jeżeli takie rzeczy stają się pretekstem do ataku, stają się pretekstem do tego, że pan Joński może na czymś kolejnym próbować zasłynąć, tak jak swoimi wszystkimi dziwnymi, słynnymi śledztwami, to to jest przykre, w jakim my stanie debaty publicznej jesteśmy. Naprawdę bardzo przykre, a ktoś, kto tworzy media w Polsce, po prostu staje się solą w oku tych, którzy nie popierają tych jego mediów, komu się te media nie podobają. Oby kolejny raz to się nie udało, ta likwidacja Radia Maryja i telewizji Trwam. Kibicujmy, a sprawę oczywiście będziemy monitorować i komentować. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.